<laughs> Już się zaczyna. Chwilkę, aż mi się załaduje. Już się zaczyna live. Dobra. Na razie wyświetla statystyki. Dobra. Już jestem na live. Jesteśmy. Dobra, jest live, jest, jest. Wszystko chyba działa tu. Już spoko, spoko. Um, ja tylko myszkę muszę sobie odpalić i w sumie możemy zaczynać. Boże, nie wiem, czy nawet ktoś jest na tym live. Ach, ach, ach. O, fajnie. Tutaj macie podaną moją nazwę mm, przy okazji. Mm. Dobra. I się loguję właśnie. Aha, zapomniałam kliknąć, bo strona M S P, taka aplikacja jest zepsuta chyba moim zdaniem, bo jakby jak wchodzę tu i chcę tu kliknąć, dokładnie tu, gdzie teraz pokazuję, to nie mogę, bo no, bo tak. Od dawna nie otwierałam kalendarza. O, przebiorę się na kolorowo może zaraz, ale no. M S P będzie trochę lagować, ale cóż, no takie żyćko. I idziemy tutaj, dostałam, nie wiem, chyba naklejka do pokoju, ale nie jestem pewna. O, szóstkę teraz. Um, o, maseczka jakaś. Nie wiem, w tym roku się nie postarali, jak w każdym, ale no za darmo, więc no. Hmm, nie wiem, czy jest siódemka. No, ale musi być, no.
Boże, ale ja jestem mądra. Więc świetnie. Jestem przemądra, jak po prostu tak. Okej. Okay. Um, więc są już dwie osoby, y, więc ja wam teraz powiem, że y, piszcie swoje niki na czacie y, i piszcie, że uczestniczę w konkursie i ja za moje tysiąc pięćset star coinsów wam coś kupię. Kupię za tysiąc pięćset star coinsów coś z listy, znaczy rzeczy z listy. E, więc no i chyba dzisiaj mogę zakręcić, bo to co jeden dzień można tym czymś kręcić. No, polecam, polecam. Za zero hajsików. Omega, dwa tysiące fame. Na tym można się wzbogacić chyba. Mm. Dobra, lecimy dalej. Moja nazwa jest w opisie, jakby co. Mm. I tutaj też wam wyświetlam. Tak, no. Zawsze zapominam statusu zmienić, <laughs> że jak nie mam live'a, ale co ten. Dobra, dobra. I ogólnie ogarnęłam, że mm, już jest siódmy. Chociaż wczoraj był szósty i to wiedziałam, ale już jest siódmy i niedługo już tak święta będą, a, je, a jeszcze sprawa jest niepewna, czy będzie można wyjeżdżać i tak dalej, więc no. O i ogólnie, jak chcecie, możecie mi wejść do pokoju tu um, i polubić, bo jakby mam strasznie mało polubień w pokoju. A, i możecie sobie zwierzaczki pogłaskać. Tu mam takie piękne zwierzaczki, tak. No, na przykład smauga mam, zoo prawdziwe w moim pokoju jest, więc no, polecam wam. Mm, tutaj zobaczmy, ile jest osób. Dwie osoby. Teraz są dwie osoby. Tak, dzień dobry, witam. Mm, ja ogólnie się wylogowuję po prostu M S P i włączam Blockstar, bo mm, jakby trochę y, M S P jest moim zdaniem nudnawe. Nie wiem czemu, nie wiem czemu, ale tak jest dla mnie przynajmniej.
Mhm. Muszę to... Długo się jakoś wczytywało. Nie wiem czemu. No ale tak bywa, tak bywa i w sumie powinnam klucze pozbierać, ale no nie będę zbierać, nie chce mi się po prostu czemu. No nie chce mi się, no tyle, tyle, nie chce mi się, tyle. Mm, więc może poprzechodzimy parkury, możecie pisać swoje nazwy, ja jakby wtedy, mm, ja wtedy przejdę wasz parkour. Mm, ale na razie będę przechodzić jakieś stopki. O nie, mam koła do zakręcenia. Hmm. Trochę będzie mi chyba ten się spowalniać to. No ale już kręcimy. Mm. Mm. <laughs> Przepraszam za te odgłosy, ale ja jem jakby obiadek. <laughs> I tutaj mi się reklama wyświetla. W tym czasie sobie sprawdzę, ile mamy osóbek na live. Nadal dwie, nadal dwie. Mm. Więc spoczko, spoczko. I w ogóle było widać chyba, jakie jest opóźnienie. A jest trochę opóźnienie, więc no. Mm. Ale ja mam też taką teorię, że ludzie, którzy nie piszą na czacie, to są na przykład z innego kraju i wchodzą na live M S P, bo to nie pisze, w jakim języku jest. Bo myślę, że, że to jest akurat w ich kraju. Chociaż jest jeszcze inny tytuł, więc no. Ale nie wiem, nie wiem. I właśnie nie piszą nic, bo no. Albo po prostu to są Polacy i nie, po prostu nie mają konta założonego jakby na tym, na YouTubie. I wtedy chyba nie można pisać.
Mm. Ja muszę sobie powchodzić na inne live'y. Mm. Niedługo, bo takie mniejsze osoby, jak, jakby mniejsze, że, że jakby nie są, taki Leśny na przykład nie jest mniejszy, mniejszym youtuberem, tylko tacy z tysiąc, trzy tysiące to robią coś takiego, że robią konkursy, <clears throat> tylko że te konkursy y, nie robią y, za często na Inki, Pixele, Dripy, tylko na y, na przykład promo. I właśnie to promo by mi się przydało kanału. A czas, y, nawet tutaj na miniaturce jest ustawione, jak dostałam od Leśnego ten, jakąś tam, już dwa razy od niego dostałam od Leśnego rzeczy. Mm, buty elektro i y, chyba bluzkę Ink. I od Cikaka raz dostałam, ale oni mnie okradli z, y, z tych z Inka od Cikaka i z Piksela od Leśnego i teraz no jestem biedna, bo mam tylko spodnie drip i dlatego nie robię konkursów za bardzo na to, ale to najwyżej sobie kupię mm, gdzieś e, jakiegoś Inka albo Piksela, coś z kolekcji sobie kupię i na kogoś live'ie albo coś, bo ja jakby nie jestem wtajemniczona w te grupki i no. Ogólnie chyba nadal są dwie osoby. Tak, jest jedna osoba chyba nadal. Nie, teraz jest jedna, dobra. Mm. I ogólnie no. Aha, zabiłam się. Fajnie, fajnie. Tutaj idzie nam czas. Zobaczę, kto tutaj doszedł. Chyba że mnie w ogóle nie słychać, to może dlatego. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Hmm. Może odświeżę? Nie wiem. Nie wiem, czy jak nie, to jak odświeżę, to mi się nie... Nie, nie wywalił mi się live, dobra. O Boże, ale zalagowała YouTube na chwilę, mm. Sprawdź, dobra, nie... O, dobra. A nie, to są jednak dwie osoby. Mhm, to ja nie umiem patrzeć. E, więc dzień dobry, witam wszystkich i jakby ja na chwilę się tutaj wyciszam. E, no.
Dobra, I'm back. I nadal chyba są dwie osoby. Więc no. Można tu sobie pisać na czacie, bo no polecam, tak. Ja oczywiście będę odpowiadać. I... O, może wyszukam w końcu to, to jak to się nazywa, to koło. O, dokładnie to. I tutaj bieremy coś i tworzymy. I tutaj będę wasze niki wpisywać. Na przykład tutaj D, E, F. I to są niki wasze. I tutaj kto, kto wygra listę za tysiąc pięćset S C. I o to w tym chodzi, że wy będziecie wygrywać. O, i tutaj mamy te niki. I to ja losuję wtedy. I wyszło na F. I F wygrywa listę. Rozumiecie chyba. Więc tak to wygląda. I teraz tylko wam tu powpisujcie swoje niki. Piszcie niki na czacie. Tutaj pod spodem piszcie niki na czacie, bo tutaj można wygrać listę za tysiąc pięćset starcoinsów, bo wyszliście pewnie i używacie M S P. Yy, witam następne osoby. Ktoś tu wszedł na live'a. Yy, I tutaj pytajniczki na razie wpiszę. I no i tutaj piszcie na czacie. Tak, tak, tak. Są dwie osóbki. Dwie chyba, tak? Albo trzy. Dwie. Dobra. No to piszcie na czacie. Mm. A ja przechodzę znowu do Blockstar Planet i będziemy teraz y, grać parkury. Mm, I możecie y, również pisać swoje niki, żeby... Y, ale jak piszecie swój nick, żebym przeszła wasz parkour, to napiszcie, a jak chcecie po prostu wygrać listę, to napiszcie tylko swój nick i możecie wyjść nawet z tego. Ja będę losować, jak będzie przynajmniej cztery osoby tu zapisane, trzy albo cztery, bo tak, no lepiej, żeby było więcej. Mm, więc na razie są chyba dwie osóbki i <clears throat> nie wiem, czemu niektórzy nie piszą, ale moja nazwa jest w opisie. Mogę ją sobie wam szybko napisać yy, i przypiąć.
Dobra, to wyłączę. Chyba dobrze napisałam. I przypnę wam to, żebyście tutaj mieli u góry przypiętą tą wiadomość. Mm. Są dwie osóbki i yy, może ktoś nie ma konta Google albo coś yy, i dlatego jakby nic nie mówi, a druga nie wiem czemu nic też nie mówi, ale no cóż, cóż, trudno się mówi. Yy. Mm, I lecimy dalej przechodzić tego parkurka. Mm. Ja ogólnie go dzisiaj pierwszy raz przechodzę chyba. I w ogóle on jest z tym starym klockiem Kawaii. I ten parkour i jakby ja lubiłam świat Kawaii, ale mój ulubiony, moim ulubionym światem był ten pierwszy sezon jak był. I tam było jakby duży basen i tak dalej. I możecie mi dawać jakieś gry, w które mogę zagrać. No. Among Us mi trochę laguje na komputerze, bo znaczy na laptopie mi laguje, bo mam słabego starego laptopa, więc no. Ale ktoś może coś zaproponować. Osu mogę pograć, chociaż nie rozumiem Osu. No. Fortnite chyba jeszcze nie, ja jestem zbyt słaba w to. Dobra, wychodzę, nie będę tracić moich cennych kluczy. I no. Aha, ktoś pisze, zobaczmy. Hejka, naklejka, możesz mi wysłać uśmiech albo polubisz mi całą ścianę. Byłabym bardzo wdzięczna. Zaraz mam pięćdziesiąty level, więc brakuje mi mało, mało chyba, więc jakbyś chciała mi wysłać uśmiech, to byłabym wdzięczna. Jakbyś chciała mi też polubić, polubić całą ścianę, to bym była wdzięczna. Za dużo tej wdzięczności, no ale nie no. Mm.
Nagrody odpalamy tu. Ej, to ja w końcu nie wyłączyłam tego, a nie dobra, bo to się tym... Zobaczmy, czy się wyłączy ekran, bo jakby... Nie wiem, czy się wyłączył. Wyłączył się, ale mnie słychać, ale niech mnie będzie słychać. Trudno. Mm. Tak, wyłączył się, dobra, widzę to. I... Hmm. Dobra. Dobra. Mm, ale nikt nie wchodzi na tego live'a, więc no. Yy, dlatego ja chyba już nie, nie będę na razie dzisiaj już nagrywać, bo i tak muszę się jeszcze pouczyć. Yy, więc możecie dawać grafki na to konto i zasubskrybować później. Do widzenia!